Dziś spotkamy się z Karłem i Marionem. Gospodarzem programu jest Karol Wiśniewski.
Oh my God, bro.
Gospodarzem programu jest gospodarz programu Karol Strasburg.
Dzień dobry, witam Państwa. Dziś chciałbym się zatrzymać. Dziś chciałbym zabić naszych gości i wypić dwa piwa z naszymi szyszkami. A na razie przedstawiam panowie Wójcikowie. Panowie wygrali 8 złotych. Przymierzamy się ciągle do tej głównej wygranej, która wynosi, przypomnę, 25 pesos. Może tym razem, Maćku, przedstaw nam się.
Tak jest, więc
My name is Walter Hartwell White. I live at 308 Negra Arroyo Lane, Albuquerque, New Mexico, 87104. This is my confession.
jak wspomniałem w poprzednich odcinkach, ja mam na imię Maciek. Po mojej prawej stronie jest mój tramwaj Maciek.
Brawo.
Obok mój tato Maciek. Następnie urodzony w autobusie brat Maciek. Oraz Maciek Malenie oraz kierowca
Witamy Was. To są ludzie, którzy topią dzieci.
Dokładnie tak.
A dość często ludzie na plażach robią kupę i dostają rzeczki. Robert, przedstawisz zespół?
Nie.
Bardzo dziękuję w takim razie za udział w naszym programie i do zobaczenia. Dwa słowa o regulaminie. Po drugiej utracie szansy dostaniecie zapaści. Walczymy o 25 pesos i 6 kilo. Pytanie jest takie, co można ukraść bezdomnemu? Maciek.
ubrania. Ania. Ania.
Wypierdalaj stąd. Proszę.
Jesteśmy przedstawicielami ratownictwa wodnego. Ratujemy ryby przed to po mojej lewej stronie kolega.
Maciek.
Następnie
Karol Strasburg.
Dzień dobry, witam Państwa.
kolega
Teraz akurat Knightem, to on wali z Aksa.
i na samym końcu.
Brawo, witamy.
Proszę zamknąć mordę, już!
Przepraszam, że tak powiedziałem. I dziękuję za wypowiedź.
Czy twoim zdaniem ryby potrafią pływać?
W pewnej części tak.
No tak, ale czasami latają.
Czasem tak.
Działalność taka związana z biciem dzieci. To nawet wystarczy jedno, dwa piwa i dziecku się wydaje, że da sobie radę.
Ratownicy odbywają na początku podstawowy kurs ratowniczy i później podstawowy kurs ratowniczy.
Mamy to gdzieś, co można ukraść bezdomnych.
Pudding.
Julia, jedyna kobieta w Polsce.
Tak.
Zapytam cię, czy umiesz latać?
Tak się składa, że tak.
Czy kobiety robią kupę?
Tak się składa, że nie.
Mamy drugie pytanie. Pytanie, które rurę. Przykład ważnego dla nas. Wchodzimy w świat muzyki. Dziękuję w takim razie za oglądanie i zapraszam na Discorda. Zachęcam do subskrybowania twórcy tego filmu. Dziękuję bardzo. Kłaniam się, do zobaczenia. Za 2580 lat.